Dzień dobry, witamy Państwa na czwartej rundzie cyklu Enduro Pit Bike. Dzisiejszym gospodarzem naszych zawodów jest wyciąg narciarski Weremień w Lesku. Gospodarz przyjął nas tutaj bardzo gościnnie, przygotował nam bardzo fajny tor. Jest troszkę lasu, troszkę stromych podjazdów, zjazdów, zjazdy z, z samego stoku oraz podjazd, dużo zakrętów ostrych, łagodnych. Bardzo szybka, bardzo ciekawa trasa. Zawodnicy na pewno będą zadowoleni, będą mieli się gdzie ścigać, gdzie wyprzedzać. Na pewno nie będzie łatwo.
Dzisiejsze zawody odbyły się bardzo dobrze. Było troszkę ślisko, tor był dobrze przygotowany. Ja zdobyłem pierwsze miejsce, bardzo się z tego cieszę.
Dziś zająłem pierwsze miejsce, mam puchar. Ogólnie było bardzo fajnie, nie wiedziałem, że zająłem pierwsze miejsce, dojechałem któryś albo szósty, ale nie wiem, że było, było pierwsze miejsce.
Dzisiejsze zawody znowu w deszczu, e, znowu było bardzo ślisko, dziewczyny dały z siebie wszystko. E, udało mi się zdobyć pierwsze miejsce, z czego jestem bardzo zadowolona. E, trzeba było bardzo uważać, żeby nie popełnić żadnego błędu, em, żeby, żeby się nie przewrócić, żeby się nie poślizgnąć, e, ale widać, udało się, żadnych pomyłek nie było, żadnych poślizgów nie było, więc jestem bardzo zadowolona.
Dzisiaj zająłem pierwsze miejsce w klasie Junior Pro, jestem z tego bardzo zadowolony, ponieważ warunki dzisiaj były trudne, ale udało nam się objechać. No i już zapraszamy na kolejną rundę, która odbędzie się w Dąbrowie Górniczej.